Witam ponownie w kolejnym odcinku Na krańcu świata, kanale poświęconym grze karcianej Gwint. W poprzednich odcinkach omawiałem już wszystkie frakcje, jakie do tej pory były. Została nam jeszcze frakcja Scoia'tael, także zaczynamy. Póki co twórcy zaprezentowali jedynie dwóch liderów Skellige i jest to Brauver Hook, nie wiem jak dokładnie to wymówić, i Eithne. Hook pozwala nam wybrać jedną kartę postaci z talii i od razu nią zagrać. Eithne z kolei transformuje wszystkie karty lojalne na łuczników. Do Blafana, nie wiem, czy to jest tłumaczenie, ale na polskie to się nazywało bodajże Brukilon. Poniżej mamy nowego medyka, którego wcześniej nie było w Dzikim Gonie. Jeszcze niżej Blue Mountain Commando. Jest to także nowa jednostka, której wcześniej nie widzieliśmy. Co jest bardzo ciekawe w tej karcie, to to, że wszystkie kopie tej karty, a jest ich bodajże trzy, na pewno jest ich trzy, wracają na stół niezależnie od tego, gdzie są. Jeśli na przykład wskrzesimy naszym healerem jednego komando, to dwie pozostałe również z cmentarza wrócą razem z nim. To jest bardzo dobra umiejętność. Marksman robi dokładnie to samo, z tą różnicą, że jest to karta średniego zasięgu, czyli środkowego szeregu. Dalej mamy Ifline Egli, coś takiego, <laughs> nie wiem dokładnie jak to wymówić. I mamy tutaj przy niej nową umiejętność, której wcześniej nie widzieliśmy, a jest to zagranie dodatkowo specjalnej karty z naszej talii bądź ręki. A specjalne karty to karty pogody, kukiełka jest kartą specjalną, ale również jakaś tam karta epidemii chociażby, która niszczyłaby dużą ilość jednostek przeciwników. Jeśli zwrócilibyśmy uwagę, że w pewnym momencie przeciwnik ma dużą ilość kart z małą ilością siły. Kolejna karta również ma nową umiejętność. Jak widzicie, jest także tutaj nowy znaczek, którego wcześniej nie było. Ja widziałem jakieś dwa różne znaczenia tego znaczku. Jedno było, że odejmuje dwa do całego szeregu przeciwnikowi, a tutaj jest na przykład, że spawnuje nam jakąś inną konkretną kartę. Dalej mamy Sheldon Skaggs, również z nowym tutaj obrazkiem umiejętności, a w tym wypadku również spawnuje jakąś inną konkretną kartę Mahakamena Guarda.
Taka karta Vanguarda tutaj dodaje nam siłę do wszystkich jednostek nie będących bohaterem w całym szeregu. I jak widzicie, również można ją tutaj do wyboru bodajże umieścić albo na pierwszym szeregu, albo na drugim. Co ciekawe, tego obrazka nigdzie wcześniej nie było, bo w momencie, gdy chcemy wybrać sobie, czy to będzie pierwszy, czy drugi szereg, jest to jakiś jeden konkretny obrazek. Tutaj mamy wstawione i miecz, i kuszę, że są jakieś podejrzenia, nie wiem, może naprawdę tak jest, że można w czasie gry sobie zmienić tutaj jego pozycję. A to jest właśnie nasza karta Mahakamena Garda, który tam wcześniej był wezwany w innej karcie, którą prezentowałem wyżej. I też dosyć ciekawa umiejętność, gdyż pozostaje na polu bitwy po końcu każdej rundy. To jest dosyć ciekawe. Wiemy, że Zoltan, bohater, również ma taką kartę. Tylko z tą różnicą, że ta karta nie jest kartą bohatera i prawdopodobnie może zostać normalnie zniszczona i nie wróci już na pole bitwy. Jedynie zostaje na polu bitwy, gdy nikt jej nie ruszy, przeciwnik jej nie zniszczy żadną inną kartą. Wtedy ona po prostu zostaje na rundę następną. Kolejną mamy kartę Saskia. Jest to karta bohatera, którą możemy w dowolnie wybranym przez nas szeregu postawić. I jest to bardzo silna karta, gdyż działa jako Scorch. Do wyboru mamy albo działa jako Scorch, czyli niszczy najsilniejszą jednostkę u przeciwnika, albo podwaja nam siłę u wszystkich kart w danym szeregu. Tutaj mamy Moren, córkę naszej liderki Eitne i podwaja, nie podwaja, przepraszam, dodaje 2 do siły wszystkim niebohaterom w konkretnym szeregu. Dosyć silna karta, 8 i może być rzucona w dowolny przez nas szereg, drugi lub trzeci. I na koniec mamy ostatnią kartę, Jewin. Jest to karta szpiega, jak dla mnie chyba najlepsza do tej pory karta szpiega, jaką widziałem. Z tego względu, że Jewin odejmuje 2 wszystkim jednostkom w danym szeregu przeciwnikowi, bo jak wiemy, szpiedzy są rozstawiani na szeregach przeciwnikach. Także dostajemy jedną kartę z naszej talii do ręki, plus tego odejmujemy minus 2 do wszystkich jednostek. Jest to bardzo dobra karta. Przygotowałem również taki przykładowy build. Jak widzicie, tutaj dużo jest wstawiane na szereg pierwszy. Takie niestety mamy karty. Nie wiemy jeszcze, jakie dodatkowe te karty zostaną zaprezentowane, także póki co musiałem zadowolić się tym, co mamy. Najsilniejsze oczywiście karty tutaj są w szeregu pierwszym, bo i mamy tego Mahakamena Garda, mamy te jednostki Komando, Vanguarda i Sheldon Scoia'tael. Wszystko tutaj najwięcej właśnie idzie w szereg pierwszy, dlatego też dobrze jest się ochronić przed zamrożeniem. To jest ważna rzecz, jeśli budujemy tą talię.
Tutaj dlatego też wsparłem się trzema kartami, które czyszczą pogodę. Geralt z Igni oczywiście usuwa zamrożenie. Mamy Triss, Mistress of Magic, która usuwa wszystkie negatywne skutki pogodowe. No i jeszcze mamy tutaj jedną kartę czystego nieba. Również trzeba zadbać o to, aby te karty zboostować jakimiś dopalaczami typu Alchemik, czy to właśnie jeszcze mamy dodatkowo drugiego alchemika tutaj w pierwszym rzędzie, czy też róg, chociaż tutaj wydaje mi się, że trzeba byłoby wziąć więcej niż jeden róg. Może nie trzy, ale dwa, dwie, trzy karty na pewno, bo przy tych ich niskich siłach jednak trzeba je tutaj zboostować im do siły. Prócz tego też tutaj karta grzybów, która dodaje 4 do siły. Też tutaj może jednak dobrze by było wziąć dwie przynajmniej karty grzybów. Tu już mam 11, jedną kartę za dużo, to jednak ten jeden horn odpada. No i to by było na tyle. Nie ma co tu jeszcze kombinować, nie ma tych wszystkich kart zaprezentowanych, także ta talia kompletnie może się zmienić. To jest tylko taki przykładowy build. Dzięki. Następna talia będzie pewnie talia Nilfgaardu, jeśli kiedykolwiek ją pokażą w tym roku. Mam nadzieję, że tak, że pojawi się. Jeśli nie, to postaram się tam poinformować Was, jak tylko będę coś wiedział. Także dzięki za obejrzenie i do następnego.